Nawet okulary parują, bo w domu mam ciepło, na zewnątrz jest chłodno.
Cipi, cipi, cipi. No. W ogóle pogoda jakaś dziwna jest.
I mi wszystko paruje. Weź. Niby pada, nie pada. Dzisiaj tak ponuro, a mojej mamy dzisiaj zachciało się porządków, nie? I od rana po prostu sprzątanie. Też mam dosyć.
<laughs> Ja na zakupach już byłem dzisiaj. Także no to jest dobrze, bo jakby nie było dobrze, to bym nie był na zakupach. <laughs>
<laughs> W sumie racja.
Uh-huh.
Tutaj przyleciało typów.
Ale do teściowej już mi się nie chciało jechać.
Nie dziwię się. Gdzie jest typ? Słyszę go gdzieś. Na górze.
Jeden leży. Już cicho grę mam coś.
Jeden typ był na górze, ale zszedł. To ty się walisz tam z nimi?
No już kolejny padł. I czemu ja mam tak cicho grę?
Ja skupiłam typa. To masz fotkę, jakbyś chciał. <coughs> Ja dziwa mam dosyć głośną tą grę.
Kurwa, do kibla wlazłem.
O nie, ja się wybuchłam. Nie wybuchaj się, nie tak. Jest. Dlaczego to się zawsze zacina? Upsi. Aż tak bardzo chciało ci się na kibel?
No. Chciałem zebrać coś i ciągnęło mnie.
Tam się walam. Gdzieś tam tą stronę.
Go, go, Power Rangers.
Tak. Bądźmy spoceńcami. Umrzyjmy z godnością bynajmniej. Bo przestali się walić. Nie widzę ich. O, widzę.
Patrzył się nie w tą stronę w ogóle. Oho.
Bo auto jedzie.
O kurwa.
O kurwa. No gin!
Tutaj jeden leży. Drugi. O kurde.
Jezus Maria, ale zawał. Prawie umarłam. O cholera.
Uuu.
Byłam prawie blisko dead. Masz tutaj pompę, jakbyś chciał. Uuu, nieźle. Bierzesz je, czy nie?
Kurwa nie wiem. Czekaj. Mam za dużo rzeczy. Dobra, wezmę.
Czy to bierzesz?
No właśnie. Ja pierdolę. Nie, to na krótko. To mam na daleko. Nie, to wezmę te małe.
Dobra. Wezmę to. Kurde, mam te rękawice Maszyna, War Machine, ale nie wiem, czy je brać, czy nie w sumie. Ale one na daleko są w sumie spoko. Odrodzili kogoś.
No, tylko żeby trafić tym, kurwa, to...
Tam. Nie widzę ich. W środku się leczą.
W środku, no. Jeden na strzała prawie. Siedzi z tobą? A, ty z nim siedzisz.
Tak.
<laughs> Pojechali.
Ja siedzę z nim w aucie.
Ja się z tamtym ganiam, ale...
Zginął. O, i mam typów. W środku jest. Nie.
Ryzyk fizyk, jak to się mówi. Kolejne leczenie. Ale wsadziłam go, a byłam genialna akurat, powiem, że nie. To mi się udało. Chyba nie biorę tych rękawic, kurde, bo ja nawet nie mam gdzie za bardzo ich wziąć. Za górką się wam. Jeszcze zrzut. No dobra, widzę ich chyba.
Kurwa, bota zacząłem strzelać.
Gdzie oni są?
Nie wiem. Gdzieś na dole chyba. Chyba pod tym są, tak mi się wydaje. Tutaj no.
Idę. Ładnie, kurde, Stefan, cię szalejemy.
No. Coś jedzie.
Słyszę. Muszę przeładować. Tu pociąg chyba.
A oni tam gdzieś jechali. Koło górki.
To jest strefa, Stefan. Płynę. Lecę. Ale pierwsze gierki w sumie zawsze są łatwe, potem jest tylko gorzej.
<laughs>
Ale to tam Bogiem. O! Widzę strzały.
Ja też już widzę. O kurwa, to dwie drużyny.
Jezu.
Trzy drużyny są.
Dobra.
No jeszcze tu są pewnie.
Dobra. Ale tam baryłki, jak się gdzieś.
O, ja nie mam tego.
Czego? A tego?
Bariery nie mam do końca.
Ale cię pobili? Nie tylko dwa zabrali.
Oj.
O, o. Tylko idziemy na medalionistów. Pewnie są gdzieś tu nad nami. O, paliwo.
Na zdrowie.
Dzięki. Nie otwarty? Uuu. Tak miło. Odrodzili kogoś. Tak. Idziemy na wyspę spróbować? Aha, wyspa jest po drugiej stronie. I jako tam są trzy medaliony.
No, to zajebiście.
No, thank you. Thank you.
Mi się może zacząć, czy bota nie ma tutaj.
Kurwa. No jebane skały.
<laughs> Tam ty 10 zabiłeś. Jesteś dzisiaj taka bestia.
<laughs> A to nie, to jest, kurwa.
Ja pierdzielę.
Zawsze zapominam, gdzie to jest.
Nie to. To gdzie to było?
Tu chyba.
To było to? Chyba.
To jest bot.
A, jest.
A nie wzięli go? Ktoś tu był?
Dzień dobry pani.
Ktoś tu był i go nie brali.
Co ona robi?
Nie wiem.
Uuu. Ona chyba pokazuje, gdzie kto jest. Tak, o, tak. Chodź, biegnij za nami. To przypadek. <laughs> Kiedyś te boty były fajniejsze, bo one jak się tam oddalały się na jakieś kawałek, to one od razu się teleportowały. Teraz one biegną i biegną. Dopiero, o, teleportowała się teraz.
No dobra, patrzę tutaj zostać, bo...
Mam nadzieję, że nam akurat siądzie strefa. Fajnie by było. O, ideolo. Powiem ci, ja bym się wspięła na górę jakoś.
Dachy?
Tak. Jak to zrobić tak, żeby wyszło? Ta, na pewno, Klaudia.
Co jest? Gdzie ty jesteś? A, spadłeś.
No. Ta.
Coś mi tutaj śmiga koło ucha.
<laughs> Nie no, nie wytrzymam. Może od środka.
No kurwa, gdzie oni tam wszyscy są w jednym miejscu, czy co?
Oni tu idą, a ja nie mogę tak wejść. Czekaj, może.
Możemy zrobić tak, czekaj. Patrz. A nie, bo wtedy stracisz tą broń, to nie.
No. O! Tak było. No cholera jasna. Może tego się złapę. O! O! Jest, jest. Stefan. Udało mi się.
Siema.
Siema. Tyru. I się zaśmieję, jak teraz nie siądzie nam strefa i będę musiała stąd zejść.
No pewnie tak będzie. Jakoś w ogóle strzałów nie widać, kurwa.
No żadnych, jest cisza, nie wiem, co oni się ukrywają przed sobą. Ty, zabili jednego z tym medalionem, teraz są dwa, ale to chyba... Aha.
No już masz po strefie. Oho. To drużyna.
Spadłam i się prawie zabiłam.
I oni są za nami. Nie, tam gdzieś są. W tamtą stronę.
No właśnie widzę. Ja wchodzę na górkę. Możem se kuźwa wlazła na górkę. Siedzę w łodzi.
Ale nie poszli w ogóle za strefę. Jeszcze.
Bo się tak patrzy.
Będą szli z tej strony. Więcej.
Ty, to dwóch zostało.
Tak, tak, no.
Podejrzane. Że oni tam siedzą. To idziemy gdzieś tutaj sobie zająć miejsce?
Oni już tam będą zaraz.
Czy czekamy tutaj?
Już tam powinni podejść.
Oni siedzą w strefie albo są w bunkrze. Mhm, zbliżają się. Oni mają też ten wykrywający pewnie.
Są, widzę ich. Tutaj.
Co za gówniak. Gdzie on jest? Nie widzę go. Jeden poleciał.
Jeden tutaj.
Dobra, widzę. Dostał. Może koniec chyba? Za drzewem.
On już jest, tu chyba jest. A nie, za drzewem już. O kurwa. Chciałem uciec.
Obnażyłam go.
No.
Ma biało, ten ma biało, ma w chuj biało. Nie jest tu?
Tak, on gdzieś tutaj już są. Jeden na dole jeszcze.
Tak.
Szedłem tego na dół.
Na mnie leci jeden.
Kurwa, ja leżę.
Dead! Nie! Kurwa!
A!
O! O Jezu. <laughs> Gdzieś ile mamy HP? Ja pierdzielę. <laughs> Ale mi serce biło.
Ja mi tarczę straciłem, nie wiedziałem, co zrobić, kurwa.
<laughs>
Wyleciała gdzieś w pizdu, musiałem zmienić szybko.
Tarcza ci uciekła.
No, bo ją zrzuciłem w niego i chuj.
<laughs> Rzuciłeś ci tarcza, nie chciała do ciebie wrócić.
No gdzieś daleko poleciałem. Tak, kurwa, co mam zrobić? Co mam zrobić?